Zobaczymy, zobaczymy elegancko. Dzień dobry, widzowie. Znowu ja w swoim biurze między Krakowem a Warszawą. O cholipka, kierunki mi się pomerdały. Dobra, tam jest Kraków, tam jest Warszawa, czyli jesteśmy w Radomiu. To się zmieniło od poprzedniego odcinka, który, który wrzuciłem wczoraj, czyli wy to zobaczycie za tydzień. Czyli to będzie już siedem dni, więc no nie. Wszystko jest na swoim miejscu, żeby nie było. Magazyn pusty. Wszystko się sprzedało. Andrzej nienawidzi swojej roboty, a półki są jakie są. Oprócz tej choinki, która też powinna być zostać zlikwidowana. No to zostanie zlikwidowana. A my otwieramy sklep i patrzymy, co nam brakuje. Czyli tak. Kluski, ta, takie dupy, jakby to przepraszam, nie chciałem. I ryż chiński z Chin. Taki amerykański, ale z Chin, więc wiecie, o co chodzi. To potrzebne. To potrzebne i szukamy dalej. Energetyki mamy. Mm, mm, papier to jak trochę będę mieć więcej kasy, bo na razie jest lipa. Sześciopakowy mleko niepotrzebne. A my potrzebujemy... Gdzie to jest? A tu jest. O, trochę drogo, ale się będzie opłacało, bo... Aha, już od razu krytyka widać, widzowie. Pierwszy klient i niezadowolenie, jakby to powiedzieć. Ale coś wziął. Chrupki. Czyli dużo zarobię. Tak jest, niecałe siedem dolarów. I love you so much, widzowie. Ale to zobaczymy jeszcze, jak to tam pójdzie, więc. Ale puszysty człowiek, zobaczcie. Jakby to powiedzieć, widzowie, mamy tani chiński ryż. Wiecie skąd? Musicie wiedzieć. No przecież mówiłem, że z Chin. Ale to jest amerykański, więc jest drogi, ale tani. Bo się opłaca. Teraz tak, widzowie, na razie... O, karton będzie płacony. Teraz potrzebujemy oleju i takiego czegoś, dobła. Dobra, dobła. Kup se bobra. To i gdzie tu jest olej? Tu jest olej i byśmy sobie coś nowego wzięli.
Jakieś... A może byśmy wzięli jeszcze te cukierki? A weź te cukierki, zobaczymy, jak to tam będzie yy, szło. O, dobrze, że są pierwsze, więc... I połóż, połóżmy je... A tutaj je połóżmy, o, zobaczymy, jak to się sprzeda. Dobra, i cena cztery, cztery, cztery widzowie. Jeżeli ktoś wie, o co chodzi z cztery, to no, to bardzo się cieszę. Niech tylko tutaj wszyscy wyjdą. Ja właśnie mam tu dla pana olej. Panie, ma pan olej, jakby pan chciał. I znowu. W sumie dobrze. Im więcej zarobię, tym lepiej. A im lepiej, tym lepiej. Jak z tym memem. Dobrze, tanio. Tanio, tanio. Proste? Proste. Brakuje nam teraz trzech przedmiotów. Jakby to powiedzieć. O, panie, pusta lodówka. No to trzeba kupić. O, proszę bardzo. Jak tam idzie? Bardzo dobrze. O to chodzi, o to chodzi, jakby to powiedzieć widzowie. No, nieźle. Dużo klientów po prostu kupiło. Zobaczymy tak. Tego. Mm, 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 tego, tego i tego. I pyk. I mamy kolejne cztery przedmioty, więc... Ser jest, ale kupię do drugiej lodówki, żeby się mógł więcej sprzedać. Na razie położymy to tu, żeby się jakoś mogło sprzedawać. Widać, że coraz więcej klientów, a im więcej klientów, tym biznes idzie tak idzie, więc idzie w dobrą stronę. Dobra, to trzeba by położyć do magazynu. Na razie musimy tutaj kłaść, żeby nam nic się nie zgubiło. Jajka, jajka. Proszę Państwa, odkładamy jajka. Dobra, mamy trzysta sześćdziesiąt pięć, a zaczynaliśmy ze sto siedemdziesięcioma pięcioma. Jesteśmy trochę do przodu, więc... O, i cukierki idą, więc mi się to podoba, że idą powolutku. Trzeba tam jeszcze choinkę, jakby to powiedzieć, mm, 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 posprzątać. W razie W dokupić następne przedmioty i ewentualnie coś już kupować, czyli coś powiększać, albo magazyn, albo hmm, No, zobaczy się jeszcze, widzowie, bo nie jestem pewien. pięćdziesiąt dolarów, o, trzeba by już zapalić, żeby jakoś to widno było. No to jednak już, yy, kończymy z tą dekoracją, widzowie, żeby nie było. I teraz trzeba by to trochę zdjąć z tego. pięćset dolarów. Nie, nie, nie źle, widzowie, ale mogło być lepiej, więc teraz trzeba będzie dokupić następne produkty, bo widać, że już dużo poszło, więc... A, trzeba by jeszcze by dokupić... Nie, no dokupić też trzeba, ale zrobić... No zobaczyć, co kupić. Czyli tak, chrupki, kawa i... I, i, i. Czyli teraz tak. To masz, chrupki dokupujemy i to potrzebujemy i kup. I znowu jesteśmy stratni, ale kupiliśmy towar, więc powinniśmy być do przodu, jakby tak powiedzieć. Tutaj nie ma, jest światło, ok, jest sześć. No może być najtańszych świateł, żeby jakoś to wyglądało. Jakby to można by powiedzieć, ale to jeszcze się zobaczy się, co będziemy kupować, co będziemy sp-, nie, sprzedawać to nie. Ale co po prostu będziemy kupować, bo no, musimy trochę jeszcze nadrobić te nadgodziny. Trzeba będzie pokupywać to, co trzeba będzie kupić. Czyli zaraz się zobaczy, bo jakby to powiedzieć, dawno nie patrzyłem. Jakby to powiedzieć, co można kupić, czego nie można kupić i tak dalej. Wiecie, o co chodzi, widzowie, żeby po prostu jakoś to szło, więc tutaj trochę posprzątamy. Niech pani, widać, że jed-, jedna, a, tak samo zrobiłem. Ale no dobra, no ja to chociaż jestem właścicielem, więc powinienem... A, właśnie, zapomniałem kupić tych soków, bo nie, nie zauważyłem. Nie ma? A, dopiero jutro się kupi. Aha, Sprite'a nie ma, jabłek nie ma, znaczy soków jabłkowych, pomarańczowych. No to jest źle, widzowie. Jakby to powiedzieć. Jest źle. Dobrze, że chociaż jeszcze przychodzą, więc ja mam trochę czasu, żeby tu posprzątać. Coś zarobić, coś posprzedać, coś dokupić. Właśnie musimy dokupić sobie, widzowie, siedemset pięćdziesiąt. Na pewno tu trochę stracę. To to na razie nie, bo to jest z tym, y, no, pomieszczeniem, czyli mm, no, wiecie, o co chodzi. Tutaj mamy tego kasjera, tylko trzeba by kupić następną kasę. O właśnie, kasę można by kupić. A to jest ten. Gdzie są kasy? Ja chcę kasę kupić.
Ja chcę ka-, a tu, o cholipka, pięćset. Dobra, tak na jutro wystarczy. O, już nie ma? Dobra. Tak na jutro wystarczy, to weźmiemy sobie drugą kasę, bo dzięki temu więcej klientów będzie. Jak będzie... O Jezu, brakuje. Dobra. Robimy teraz tak, że ceny zostawiamy. Czekamy na klientów. A, bo to jak będę chciał kupić kasę, to tak. Tak, kasę, to będę musiał jeszcze dopłacić za sklep. Czyli to, co tutaj mam, to musi mi wystarczyć. A się jeszcze zobaczy, widzowie, jak to tam wyjdzie, więc... Bo już jak druga kasa, to trzeba byłoby jakoś by to, żeby wyglądało, więc o. Brakuje nam jeszcze. Ja tutaj poogarniam sobie, żeby móc mieć trochę większy sklep, to trzeba będzie trochę przesunąć, drugą kasę się wszędzie walnąć. No, trzeba ją tutaj walnąć, bo nie mam po prostu... Mm, mam po prostu tam miejsce, tam będzie na powiększenie sklepu, tu będzie na magazyn. O, właśnie, bo tu jeszcze masz ten. Bo tu jeszcze masz, to dobrze, że masz. A, tylko na razie nikt nie kupuje, więc, ale sobie zostawię, żeby nie było, więc. To tutaj posprzątam, zaraz wszędzie przesunąć tego, jakby to powiedzieć, Andrzejka naszego kochanego i przez to jakoś żyć. Jakoś, żeby było, więc zaraz się ogarnie. Oj, przepraszam, nie chciałem, żeby nie było. Tutaj jeszcze nam zostały dwa pudełeczka i kupujemy, widzowie, następną kasę, czyli będzie szybciej, łatwiej i powinno być lepiej. Tak mi się wydaje. I mamy pięćdziesiąt trzy centy, które na pewno trzeba będzie jakoś dobrze wykorzystać. Tutaj, oho. Dobra, poczekajcie, widzowie, bo yy, box, żeby jakoś to było. O. Oho, bo tu będzie kasa obok kasy, no to trzeba... No dobra, no to tak trzeba będzie zrobić. Będzie po prostu skakać. Będzie kasa obok kasy, więc... Będzie kasa obok kasy, więc... Nic się nie zrobi. Ale czemu nikt tu nie chce przyjść? Zapraszam tu do drugiej kasy. Druga kasa jest otwarta. Hy, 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 hy.
Ktoś tu idzie, ktoś idzie. Sobie zrobimy trochę. Pokasuję, bo mi się trochę już nudzi, widzowie, takie, jakby to powiedzieć, szybki zarobek, o, sześćdziesiąt, o, i proszę bardzo. I dzięki temu udało nam się szybciej zarobić. Tylko teraz trzeba tak, żeby mm, dzisiejsze to będzie trzy dni, żeby po prostu coś zapłacić, bo teraz tak, to zapłacimy i trzeba by jeszcze zapłacić za, mm, na razie tylko za to, żeby nie było. Ktoś tu, czy nie? Na razie cicho jest, dobra. Ja bym przesunął, o, bym trochę bym przesunął, żeby było bliż, blisko, o, żeby jakoś to wyglądało, o, żeby po prostu było jakieś tutaj przejście, o, żeby, o, bo tutaj to tak ciężko, to teraz będzie, aha, no to super. Trzeba teraz dokupywać produktów, więc żeby nie było. Już? O, no dobra. Le- lecimy ten, jakby to powiedzieć, zabieram Andrzejowi klientów, ale to w sumie dobrze, bo dzięki temu jakoś tam, jakby to powiedzieć, trochę na początku to, co samemu robiłem, czyli że dzięki temu uda mi się trochę tam coś zarobić. No nie, no pan, drogi kliencie, tam masz drugą, a, bo tam już ten Andrzejo kasuje klienta, rozumiem, rozumiem. Czyli trzeba będzie później zatrudnić kolejną osobę. Na pewno tak, potrzebujemy to, o, żeby jakoś dało się przejść. Czyli będzie teraz trochę ciężej, widzowie, bo jak mam dwie kasy, z czego jedna jest, jakby to powiedzieć, tutaj, o, dobra, teraz trzeba dokupywać trochę tych pierdół. Trochę się zarobi, widzowie, ale z drugiej strony będzie ciężko, więc dobra. Na razie tu. Yy, teraz tak, chleb i chleb i mm, chleb. Yy, dobra, to tak, to, to i te dwie rzeczy, więc elegancio. Tutaj na razie, a trzeba by zapalić, żeby większa kasa była, większa kasa, widzowie. Ja wiem, że jest źle i że tak po prostu wygląda, ale to nie moja wina. Po prostu trzeba jakoś żyć. Trzeba jakoś sobie radzić. O, już tam klient czeka, więc muszę rzucić i do klienta pójść. O, dziękuję, dziękuję bez reszty. Nie wiem, czy to już pierwsza osoba, czy nie. Jeżeli nie, no to tam napiszcie w komentarzu, jak będzie ten film.
Postaramy się jak najszybciej, widzowie, ale to jeszcze się okaże, więc... Dwie kasy to w sumie le-, dzięki... To jest jabłkowy, to dobrze. Dobra, trzeba będzie to zaraz zanieść wszystko. Proszę bardzo, proszę bardzo. W sumie ciężko wyobrazić sobie, powiedzmy, taki sklep, co nie? I dwie kasy, komputer, tu zamknięte, tam mały magazyn. I się okazuje, że jednak trzeba sobie jakoś radzić, więc... Więc zobaczymy, gdzie pójdzie. O, widzę, że pusto, pusto. Chlebek idzie jakoś. osiem osiemdziesiąt. Dobra. Jeszcze tutaj pani idzie. Tam widzę, że z-, zostało jakby... W sumie dobrze, bo dzięki temu jak ja mam klienta, to pójdą tam, a wtedy... Okej. Okej, nie mam pytań, widzowie. To to jeszcze jest potrzebne. Energetyk to... Dobra, to tu jednak trzeba trochę pokupywać. A, jednak się nie kupi. To będzie kupić... Jak już będzie ten ostatni dzień do nagrywania, to trzeba będzie to dograć. Dobrze, że chociaż tutaj... A, tutaj nie mam światła, no to trzeba będzie dokupić. Tylko tu trzeba będzie teraz ten... Gdzie idzie? Do Andrzeja? Do Andrzeja. To bardzo dobrze, bo dzięki temu trochę mam ułatwione. Szybciej kasy się dorobi. A czy... Nie wiem, czy się dorobi, bo dopiero to sprawdzimy w następnych odcinkach, jak, y, to pójdzie, więc zobaczymy, jak to tam poleci na... A, to już chwila. Tylko ja tutaj muszę towar, y, rozłożyć, więc... Nie mógł pan do tej... Jakby to powiedzieć, do tamtej kasy? Bo przez to nie mam cza-, Aha, po-, poczekajcie, tak. I... Aha, no to będzie... Będziecie widzowie mieli tak, tak i tak. <laughs> Będziecie mieli super okazję zobaczyć, jak to wygląda, jak przychodzą ludzie z, yy, z, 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 z. Z, z, z. trzydziesty drugi, trzydziesty trzeci. Jesteśmy na minusie, tu jesteśmy na plusie, czyli jednak jesteśmy na lekkim minusie, więc, bo trzeba będzie dokupywać i tak dalej. Dobra, to teraz tak, sobie szybko kupimy to, co mamy kupić i kończymy odcinek, więc... Tylko teraz pytanie, co chcę, co potrzebuję tak najszybciej, żeby nie było. No to stąd byśmy mogli coś jeszcze dokupić, czyli tak, energetyk, energetyk, mm, tą, to, to, tą, ro, ro, ro.
Zupka, nie zupka chińska, tylko już o to. To? O panie. Trzy rzeczy tylko, bo żeby coś tam zostało, bo wiecie. Opłaty, opłaty, jeszcze raz opłaty, a to trochę ciężko jest. Bo ten jeszcze żera i tak dalej, więc jest ciężko, jakby to powiedzieć. Dopiero w następnym jeszcze jeden odcinek i później zobaczycie wszystko, jak to wygląda całościowo, więc żeby nie było. Tutaj energetyki. No i jesteśmy trochę stratni, ale dzięki temu, że mamy dwie kasy, to jakoś to idzie. Tam jeden, tu drugi, podwójna kasa, więc. A wcześniej to trzeba było czekać, nabijać i wyjdzie. A teraz to sprawdzam, sprawdzam. Dzień dobry. Między Warszawą a... nie, tam Kraków, tam Warszawa, czyli Radom. To jest Volkswagen? Widzowie. Nie wiadomo. Powiedzmy, że to Volkswagen. A to jest... Nie wiem nawet. Siema Andrzej. Siemano. Otwieramy. Tak, open. Open the door. Widzowie. Jakby to powiedzieć. To teraz tak, jajk, a poczekajcie. O, tutaj coś mamy. Dobra, trzeba by to wykorzystać. Żeby nie było. Tutaj, dobra, na razie cicho. Fantę. I tylko fantę przynieść, dobra, no to elegancio. Fantę przynieść, tutaj mamy to. A, dobra, okej. Fantę, fantę, paparapa. Papara, pa, pa, pa. Papara, pa, pa, pa. Papara, pa, pa, pa. Jajka tylko są potrzebne, więc tylko kupmy, więc... Oj, proszę bardzo. Tak jest. Tak jest, widzowie. Dobra. Idziemy już do kasy i czekamy na klientów. Pip. Pójdzie tutaj. I pójdzie tutaj. Mhm. No to nieźle, widzowie.
Mhm, nieźle. Kiedy... Nie no, naprawdę, ziomuś, tylko jedną rzecz? No dobra, niech ci będzie. One item. To jest tu, tu, tu. Jakby to powiedzieć. Teraz tak, potrzebujemy to i to. A, zapomniałem kupić, więc... Proszę bardzo. No. Drogi klient. Dobra, ten to chociaż na równo. To już mogę mu wybaczyć, więc... No jak... No, za niedługo będzie papier toaletowy. Niech pan mnie tu nie straszy, więc... Chwilę proszę poczekać. Nie będę się klonował. No dobra, chociaż wiem. No kartą, elegancio. No, do widzenia. Do widzenia, miłego dnia życzę. Dobra, teraz... No, dlaczego pan jest nie... Dobra, nie będę komentować, żeby nie było. Żeby nie było. Żeby nie było, widzowie. No już chwila, no. Nie rozdwoję się. Ma pan tutaj obok Andrz-, Nie, no znowu ten sam problem, no. A, poczekaj. No jak to nie było kropki? Przecież kli-, Nie. Zobaczycie, że kliknąłem tą kropkę, a to się nie kliknęło, więc... Dobra, trzeba wydać pięć, czterdzieści, więc... O. No, la, o, e, e, e. Mhm. No, przepraszam widzowie, ale no, sami widzieliście, co się tu dzieje, więc... Żeby nie było, że, że ja tak po prostu tak wypadło. Dobra. No, dwa itemy, a i trzy. Mhm. No to <laughs> śmiać mi się chce na sali, więc... Śmiać mi się chce, widzowie. Naprawdę, widzowie, tak... Śmiać mi się chce tu, a tu tak... Dramat. Dramat, widzowie. I wy to jeszcze będziecie oglądać.
Nie ma tu sprawiedliwości, widzowie. Proszę bardzo. To jest tak, pomarańczowy. Pomarańczowy, więc. I jeszcze potrze... Nie, mleko nie, to jest potrzebne, więc. Już wszystko, dobra. Elegancio. Elegancio. Teraz trzeba by zapalić. O, tutaj. Mhm, to nieźle. Ale za dychę no to może być, więc. Do widzenia, miłego dnia życzę. Teraz tak, widzowie. Trzeba by dokupywać jeszcze trochę tych rzeczy, ale na razie jest lipa, więc. No już chwila, no. Nie dają mi zrobić zakupów, więc. Karton. dwadzieścia. Dobra. Elegancio. Poczekamy jeszcze jeden. Później. A, dobra. Oj, nie to. Aha. Aha, bo wyszedłem, dobra. Poczekajcie, to, to. Dobra, elegancio. Teraz sobie szybko dokupimy, co mamy kupić, czyli tak, to, ser, wody dawno nie było i na razie tylko tyle, więc. Dobra, to tu będzie woda teraz. Czekajcie. O. Bo dawno wody nie było, więc. Za dwa sześćdziesiąt to. Tutaj sobie schowamy. O, tutaj jeszcze tylko musimy odłożyć. Dobra. A, bo tu klientów mam. Proszę bardzo. Nie no, pani kochana. Ja rozumiem. Dobra i proszę bardzo.
I siedemdziesiąt siedem, czyli tak, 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 tak i dwadzieścia. Proszę bardzo. O, widać, jak woda się sprzedaje. Stonks. Jeszcze raz. Tak, tak, tak. Tak, tak, tak. O, jest za dużo. Dobra, w taki sposób. Teraz tylko trzeba jeszcze poczekać, zobaczyć, czy ktoś jeszcze przyjdzie. Tutaj kawę odstawić. I to byłoby na tyle. Posprzątamy trochę w naszym, jakby to powiedzieć, sklepie. Tutaj wszystko, wszyscy już? Tak, dobra. No to zobaczymy, ile mamy zysku w trzydziestym czwartym dniu. Niecałe dwieście. Mamy sto osiemdziesiąt dziewięć. Dobry wynik. Jakbyśmy jeszcze kupili, no to jesteśmy na lekkim tym zysku, więc. Bo mamy Andrzeja, mamy te niezapłacone faktury, czyli nie jest tak źle, widzowie, więc do następnego, więc cześć, cześć. No.